Zaraz mnie pokurwi, jak mam słuchać szmaty, jebać to. Ty wypierdalasz do Turcji, wypadły cebulki, bro. Natury tu nie oszukasz, karma wraca, zawisna suka. Przez głośnik leci ta sztuka, godzina jest dwudziesta druga. Zaraz idę odpalić szuka. Jeden cel, pomysłów wiele, w końcu dziwko uda się. U ciebie to uda, wiesz, do tego też gruda weź. Pierdol to i zapal hejs, wedding cake to sampla jest. Ciągle padał jebany deszcz, teraz to tylko sunshine cash. Zmienia to tobie logikę, wprowadzam nowy komitet. Będzie tu na mnie Johnny Depp, kapie już teraz purple drink. Ty dzwonisz se po taryfę, lecz ulgowej nie ma, nie mieszam chemię Johnny Test. Wiem, że ta chuj to wszystko zje, ciągle gubię jebany step, w końcu to wyrównam, to wiem.
Zgadnij, kto wrócił, wrócę jeszcze tysiąc razy. Przeszedłem wiele, zostały na mojej psychice skazy. Powstała intuicja, która powoduje czary. Kiedy piszę o tym wszystkim, przechodzą mnie ciary. Nigdy nie myślałem, że jestem na to wszystko za mały. Od dzieciaka w głowie miałem, dobrze układam plany. A jak kurwy nie wierzycie, dajcie chwilę, rozpierdalamy. Wymyśliłem swoją postać i próbuję wam ją sprzedać. Dziwnie się udało, teraz Polską nie ma przebacz. Branża jeszcze nie wie, pojawił się dzieciak, gotów was rozjebać. Górnolotnie brzmiało to wszystko przez te kilka lat. Sam w to nie wierzyłem, nauczył mnie manifestacji brat.
S M P K Label, tak się buduje wielkie rzeczy, pozdro.
Jebana frajerska ściero.